Cześć! Dzisiaj będę nagrywał pociągi na różnych stacjach w Robloxie. No a zaczynamy w Piotrkowie, a w ogóle jesteśmy w grze Bercikowo-Ligota, makieta kolejowa. No a ja jestem na Piotrkowie. Jeżeli tutaj nic chwilę nie będzie jechało, to pójdę na inną stację. Lub będę się czaił jak prawdziwy Mikol. Postanowiłem, że pójdę z tej stacji, bo raczej nic nie będzie jednak jechało. Jestem na stacji Bercikowo-Ligota i znalazłem taką gamę. Idę na kolejną stację, bo pociąg z niej wyruszy. Jednak nie muszę iść na inną stację, bo on do mnie jedzie. Pociąg Intercity. Chyba EIC Sobieski, tak. EIC Sobieski. Trzeci pociąg, a to był jeden, który jechał przelotem i dwa stojące. Jestem teraz w Międzyrzeczowie na zakładzie naprawczo-demontażowym i jest sobie taki Amiże, którym można jeździć, bo sam go tutaj podwiozłem. Luz, tylko że nie wyszło. Pociąg Intercity. Chyba Intercity Matejko. Lub nie wiem co. Hetman? Chyba tak, Hetman chyba. Mamy kolejny składzik. Bardzo fajny składzik. Ta gama, co stała na Bercikowo-Ligota, teraz jedzie z gruszkami. Zrobię jeszcze jedno ujęcie. Teraz ujęcie ze stacji. Bardzo szybko przelot. A jeszcze jedno ujęcie na zakręcie. Chyba trochę nieprzepisowo na takim ostrym zakręcie. Tamto było ostatnim ujęciem. Teraz już jej nie nagram. Zaraz do nas podjedzie TLK Uznam. No i TLK Uznam z EP08001.
Jak na razie z tej gry to będzie koniec. Wejdę teraz na inną grę o pociągach. Patrzcie, jakie fajne wagony znalazłem na jednej ze stacji. Jednak jeszcze nie kończę nagrywanie z tej gry. Teraz będę na stacji o nazwie Makieta. Takie wagony spotkałem na jednej ze stacji. O. Znalazłem kolejne wagony na innych stacjach, dokładnie na stacji Jaśkowice. Pełne węglarki i nie pamiętam, i wagony rydwany w malowaniu DB. Jestem teraz na bazie regionalnej, pociągów regionalnych, na której nic się nie dzieje. Wiem, dzisiaj mało pociągów, ale to dlatego, że jest mały ruch. To jest chyba taki jeden z pierwszych odcinków, w którym więcej gadam niż gram. Kolejny pociąg Intercity, Intercity Sielsa. No i nadjeżdża z lokomotywą EP09046. No i tutaj ostatni wagon. Pociąg Intercity Sielsa tak szybko pojechał ze stacji, że o Jezu, że ledwo go dogoniłem. Tak odjechał szybko. Pociąg Intercity Sielsa odjechał i se jedzie. Bez pantografów. Ciekawe. Jestem znowu na Piotrkowie, żeby nagrać kolejne pociągi. Ej, no ale poważnie, nigdy tak nie byłem rozgadany na filmach. Znowu nasz piękny SM300, SM42 300X. Znowu ten pociąg wjeżdża.
Ten tutaj, ten ziomeczek, co tutaj idzie, to on nagrywa live'a, streama. Wpadajcie do niego, kolejarz chyba 10864, coś takiego. To będzie koniec ze stacji Piotrków. Teraz znowu idę na stację Barcikowo. No i czekam. Patrzcie, co znalazłem. EN57 w historycznym malowaniu. Stojący sobie. Bez maszynisty na środku trasy. Patrzcie, co znalazłem. O, a tutaj IC Sielsa. Tutaj stoi Flirt ED160 lub ED161. Już nie pamiętam. Pociąg Intercity Hutnik. Na pociągu Slider, czyli Flirt inaczej. Odjeżdża ze stacji Niżyców. Bye bye. Jestem znowu na stacji Barcikowo-Ligota, bo przyjedzie zaraz pociąg Regio Kamieńczyk. I może jeszcze jakieś Intercity uda się złapać. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy coś bardzo, bardzo fajnego. Intercity Sielsa chyba po raz kolejny, chyba szósty aż. Jeżeli kogoś w ogóle takie filmy nie interesują, to niech nie ogląda. No chyba że chce. To like i sub. No a my zobaczymy fajny pociąg towarowy. Bardzo fajny pociąg towarowy, ale nie mogę go nagrać. Kolejny pociąg towarowy, też z autolawetami. Tylko że pustymi. Jeszcze minutka nagrywania i kończymy. I już kończymy. To cześć, widzowie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w jakimś innym filmie.